Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem to jest konieczny z gry Grand Theft Auto 4, no i się przebrałem, bo już nie chciałem chodzić w tym ubrania Claude'a, ale tak, co to jest, kurde? Mam sobie kurteczkę, nie, Niko Bellica, spodnie CJ'a i buty Claude'a, więc... Dobra. O, panie, jeszcze pan czeka, to dobrze. Udajmy się do Pakiego na kolejne misje.
Okie dokie, friend. Here we are.
Here we are. Grosz do grosza.
So the plan was they were gonna hide the diamonds in the queen's ass.
Oh, hey, Niko.
Hey, Kate.
Get your fucking hands off my fucking sister, boy.
We're talking, not having casual sex, Patrick. I pray after the amount of practice you've had, you'd know the difference.
Sure, I know the difference. One leaves you feeling sad and empty and alone, and the other's casual sex.
Then I'm quite sure you and Mr. Niko here will have fun on your play date. Hey! Coming, Ma! You boys play nice now.
For sure.
Hey! Okay.
Oh, we're gonna play real nice. They're clean as a fucking whistle. One previous owner, safely driven, ready for action. We got an opportunity, my boy.
Yep, fortune favors the brave.
Gotta make hay while the sun shines.
So is you down, boy? Or is you out?
Down for what?
Down for robbing a thief.
Robin Hood.
Exactly, Robin fucking Hood.
Who are you going to rob?
The fucking mafia, boy.
Is the money good? What's the risk?
Well, the risk is we all die a very slow and painful death. <laughs> And the money is good, very good indeed.
So you in, big guy? Or we're gonna have to kill you.
Well, since you put it that way, I mean.
Right.
Good.
All right, all right. yeah, Let's do this.
Let's go.
Let's do this. Yeah. Zajebiemy mafię i będziemy pro.
Can you get us a car, man? I'm afraid these two idiots can't drive for shit.
Fuck you, man.
Yeah, fuck you.
A to załatwię zaraz. To jest na dwie osoby, to nie hu. Hu, hu, hu. No i weźmy sobie to Primo. Ferodzi. Kurwa, to się nazywa pech. Come on. Ale siadajcie. Motherfuckers. No, let's go! Jaki paki, kurde. Ciu, jedna gwiazdka i mnie helikopter musiał przekminić.
They just got fat cash payoff.
Ancelotti's, huh? I can't tell none of those WASP families apart.
Teraz piękny drift będzie.
Ancelotti's, Gambinos, Pecorinos.
It's the fucking Pegorinos, man. We're working for them.
Kurwa!
Pecorino's a type of cheese.
Spokojnie.
Pegorinos is a bunch of Guido gangsters out of Alderney.
Ja to rozbujam.
They're all mafia, though?
Of course they are. Cosa Nostra and all that shit. Our family used to be bigger than all them mafia families put together. Back in the day, that is.
O kur... A, mistrz.
Not this shit again. I heard this speech a million times.
Takie rozbijanie auta, żeby go odwrócić, to chyba było w San Andreas dopiero.
The McCrearys ran the city. People were scared to say their name, let alone command their place in purgatory.
Ale mogę się umylić.
Life was great. We were in charge.
A to nawet chyba specjalnie nie było.
It's fucking true.
Wiem, że w piątce już są podpowiedzi, że jeśli auto się wywróci, to przytrzymaj chyba lewą gałkę, czy coś takiego, aby obrócić samochód.
I'd like to hear you tell Gerald that it's a boring story. My brother wouldn't take too kindly to that now, would he? You know that purgatory is called what it is because people were so scared of the McCrearys? Did you know that, Niko?
It's called that because people found McCreary's story so fucking boring. Listening to them was like being in purgatory.
Fuck you, Gordon. I'll fucking come back there and kick your fucking ass in a minute.
I hear that Francis McReary is your brother.
Fucking Frankie, my brother.
Kurwuś.
He may have a badge, but I tell you for a fact, he's as crooked as the rest of us McCrearys. More so. At least we ain't fucking hypocrites. Kate's the only decent one.
I can believe that.
You know Frankie, do you? I got a story for you if you do.
No, poznałem prawdziwego się Frankiego.
Another fucking story.
Shut up, Gordon! So, Niko, when Francis and Gerald was growing up, Frankie becomes an altar boy. He swears to this day that he wanted to serve the Lord. Jerry knows the truth, though. He only put on that cassock so he could pocket the change in the collection plate. Fact.
Jest glina z przodu, więc sobie poczekam, aż to zniknie.
That's Francis down to a fucking T. I don't even know if he realizes what a crook he is.
No.
That sounds like the Francis McReary I met.
I bet. Model community leader, my ass.
You're just worried he'll start clamping down on you, ain't you, Packie?
I'd like to see him try it. Not gonna happen with the things Jerry knows. Jesus! Here we are, boys.
Spokojnie, panowie, spokojnie.
Moment of fucking truth. All right, boys. If Ray is correct, then the money's going to be kept in the office in the main building, and there should be a boat docked out back for the getaway. All right, it's up and over the fence. Don't go too fucking far, Niko.
Kurde, prawdziwy zakon asasynów normalnie. Patrzcie, kurde. Dobra, walmy z kałacha. Na otwarte przestrzenie to sobie postrzelamy trochę. Masz, niech cię... Kocham takie rozwalać tak ludzi, to jest po prostu lovely.
Move! You're in my sight.
Co jest kur...
All right, boys, let's go inside and find this money.
Jak ja kocham w tej części się strzelać, to jest po prostu genialne. No to ja wbijam, ja?
Hey, Packy!
O chuj.
I'm coming for you!
Shooting one.
Chuj, robię to moim sposobem. Czyli bez korzystania z tym, z zasłon, bo to jest łatwiejsze.
I live for this shit! To live, buddy.
Hu, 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 a nie, to są ten. Dobra, odceluję sobie, bo się może źle skończyć. Kto tu z kim jest do cholery? A tam jest jeszcze typ jakiś.
One of them ain't got long.
Pierwsze tego u góry załatwimy. I teraz tego. Dobra. Mamy hajs.
Okay, kids, I got the cash. Shit! Looks like we're not the only ones after it.
This gotta be a big party on this island, 'cause I ain't never seen so many Italians.
Jezus, bym teraz go rozwalił.
Boys.
A ty gdzie?
Keep 'em off my ass!
Gordon, Michael, you hold these boys back while me and Niko make a swim for it with the money.
Ło.
See you back at the house, Becky.
Try to keep the money dry, will ya? I don't know how my bookie's gonna feel about wet notes.
No dawaj, Paki, let's go.
Swimming for it, eh?
Sure, my boy. There's the boat just out there. I'll race you.
A nie, to tak nie działa. <laughs> To nie ta część.
Can you drive a boat? You got to this fine country in a boat, didn't you, Niko?
That don't mean I can drive one. Fuck it, though. I'll give it a try.
Fajnie siada. Zabierz Pakiego na przystani. Są misje, które sprawiają naprawdę mi dużo przyjemności, ale są takie, które mnie tak denerwują.
That was fucking beautiful. We did ourselves proud. My brother Jerry's gonna be fucking ecstatic.
Jedna była z tych lepszych.
Providing the Ancelotti Don't figure out it was us that ripped them off.
Don't fucking worry about it. They'll just figure it was another one of the five families. Us McRearys are under the fucking radar nowadays. It ain't a problem.
I hope you're right, for my sake.
Shut up and think about the money. If that don't work, think about my sister. I tell you though, you're only getting your hands on one of those things, you maniac, and it ain't gonna be my Katie.
I'll think about the money then.
What a trooper!
No.
We did it. Top of the fucking world. Here's your share. Don't go spending it in any Italian restaurants.
I'll see you soon.
Nie mam zamiaru tego dać we włoskich restauracjach. W końcu obrobiliśmy samych Włochów, jakiś tam Ancelotti. Jedną z ważniejszych rodzin. 8 kafli, no to jest good.
Jesus, radar or something.
Wjazd na ten, kurde.
Stop it, that's nasty.
Gdzie spier... Chodź tutaj. Dobra, jebać się. What now? Siadamy na motor. Kurwa, jaki se hełm wziął. Kask. Boże, hełm. Paki! What do you want?
Niko, man, look, I ain't a pimp or nothing.
What are you talking about, man?
I'm saying, would you take my sister, Katie, out for a drink or something? She don't get out much, and she sure as hell don't go on dates. We're starting to worry. She likes you, just as friends. I'm gonna send you a number.
I'll give her a call, man, but I don't think she'll want to see me.
Trust me, she will. Call her, man.
No i Paki. Jedziemy do Pakiego, który jest obok. Huhu, nie tu. To jest, że ten znaczek przyjaciela, ale ja nie będę robił tych misji z przyjaciółmi. Może jak mi się będzie chciało. To kiedyś. Ale wątpię. Dobrze, chciałem rozjechać jedną z tych osób, ale Bogu dzięki zrezygnowałem z tego planu. Przed spotkaniem z Pakiem musi założyć garnitur, krawat i eleganckie buty. No fucking... No i trzeba jechać na chatę. A kur... No what the Dobra.
Sometime accomplice Jacob is there. He's riding shotgun in this one.
Jacob? The Rasta?
Don't ask unnecessary questions. I want you to take out this guy's chopper. He was last spotted in Varsity Heights. No civilian casualties.
Ciornie helikoptery. Dobra. Jacob już jest na miejscu. No, nie wiem, jak oni go znaleźli. Znaczy no, nie wiem, wtedy, bo ten Michelle też go wtedy zobaczyła, więc Jacob będzie nam pomagać. No teraz przejdziemy nie płacąc i nie zostawiając gwiazdki. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Pomijając skrypt. I po sprawie. Wow, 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 co to ma być? No. Kontrolka. Czas na latanie helikopterem i sprawdzenie, jak to ma się mój... No, ten. Nowy system ustawień przy helikopterze. Bogu dzięki, myślałem, że już mnie rozdupi. Ta misja nie jest zbyt fajna, wam powiem. A co więcej, wam powiem, że ją chyba sfailuję. Bo naprawdę ta misja jest głupia. Latanie helikopterami od czwórki jakoś, nie wiem, nie potrafię. A w piątce to już w ogóle tragicznie mi się lata. Nie, w piątce też mi się lata kijowo. I jest i helikopter, w którym siedzi już oczywiście Little Jacob.
Yes, here's my man Niko.
Hey, Jacob.
<laughs> Straszne. Aż nawet nie udało mi się to powiedzieć. I tego typa musimy zlikwidować, albo tego obok. Podążaj za swoim celem i zaczekaj na odpowiedni moment, aby go zestrzelić.
Yo, Niko, some serious firepower up in here.
Nie widzę tego.
Rocket launcher, boom!
Dobra.
Let's find him and get this over with. I don't like being in this man's pocket.
It ain't nothing but butter butter.
Wiecie co, muszę zmienić te ustawienia, mam już lepszy pomysł na ustawienia. Sterowanie. Teraz ułożyłem palce i zobaczyłem, jak mi jest wygodnie. Tak. Dalej to samo. W tył ma być end, a obrót w prawo ma być na page down. Nie powiem, jest mi tak wygodnie. Nawet.
Nie pozwól mu uciec, no. Łatwo powiedzieć, trudno zrobić.
There be the other chopper. Stick to him, Niko. We need to take him down there with no people.
For a man who has asked me to kill a lot of men, this guy is really safety conscious.
Saying, you got that government thing about him. All for the greater good and thing.
I have the feeling he don't want to be responsible for a helicopter crash in Middle Park.
O hu hu hu, latanie między tym jest koszmarne.
Show that. Yo, this be some crazy shit in a Niko. Yo, we in the star jumps in a helicopter.
Zauważyłem.
This some real spy shit I and I is doing, you know.
Shows you that the people who need spy shit done get other people to do their dirty work.
Same, brethren, everything crash.
<laughs> To jest straszne.
Shit, Jacob. You really gotta smoke that thing now?
Nawet w helikopterze.
The secondary smoke doesn't exactly help my hand-eye coordination. And I'm paranoid enough with U.S. government on my ass. Whatever. Actually, just smoke it.
Jacob jest po prostu geniuszem. Ach, on se przeleci pod mościkiem, a ja se przelecę nad. Będę szprytny. Boże.
It's over the water. No other time.
Jacob, it's your moment.
I can't take a shot with this damn turbulence thing going on. Show Mr. Rascal, get me back in that spot. Standing on my beneath the shore.
Poszedł drugi.
You got to work on your aim, Jacob. I could have made that shot with my eyes closed.
But I don't know, man, I get this bomber club with you moving all over the place.
Traf go, Jacob! Do trzech razy sztuka, jak to mawiają. Nie było tak źle, jak myślałem, że będzie.
Clear the fire!
Good shot, Jacob.
You got some crucial flying skills in the Niko. Can you drop an eye up on the helipad though? I don't feel so good, you know. Trust me, this thing I mess with my structure.
Wysadź Jacoba na lądowisku przy Union Drive East, czyli tutaj.
Yo, job well done, you know, Niko. But we have to get out of this bomber clot dead right now, you know.
I do not think he can ask us to do more than this. Now it's our turn to get him to help us.
Teraz tylko jeszcze się rozdupić tutaj.
If someone can find the man I search for, it should be him.
I będzie perfekcyjna robota.
Let's do it.
Kurde, nie ten guzik, Boże. Znaczy, ląduję nie rozwalając sobie szyb. Po raz pierwszy raz to mi się uda. Mówię wam. Pierwsze perfekcyjne lądowanie.
Niko, you don't know you're the man, you know. Sight the man sound, saying?
Yeah! A co idzie? Ten ziomeczek? O Boże. No fucking more. A to już nie koniec z helikopterami. W dodatku jeszcze są dodatki, no. The Lost and Damned, The Ballad of Gay Tony, tam na pewno coś nam dadzą fajnego.
We shut down that chopper for you.
You think I don't know that? You think I've been sitting around scratching my balls with my head up my ass?
I'd be impressed if you had been.
I appreciate your assistance, Bellic. You did a good thing today. Now it's my turn. I will try to find the man you're after. I will call when I have something.
Cóż, teraz zrobię coś dla nas. Yule Paper, ale no zobaczymy, zobaczymy.
A simple excuse me would be nice.
Look out!
I co, dasz mi gwiazdkę, bo wpadłem na ciebie? Dasz mi gwiazdkę, bo wpadłem na ciebie? No, ja myślę.
Yo, taxi!
Taxi. Musimy się do jednej z naszych chat, żeby sobie ubrać garnitur, a potem pojechać do Pakiego.
To Albany.
Okay, where to?
Obojętnie gdzie, żeby tylko mógł się przebrać. Garnitur. Dopiero to się przebierałem na ten odcinek, a znowu muszę się przebrać.
Okie dokie, friend. Here we are.
Here we are. Okej.
Nicky, this is Ray Boccino, the man keeping your Irish friends in liquor.
I thought I was doing that.
I hear you need work. I want to throw you a bone, Nicky. Come over to Drusilla's in Little Italy. We'll have a little sit-down.
Okej. Pewnie do Raya pojedziemy. Ray Boccino, czy jak mu tam do cholery jest. I zaś ubrać się elegancko. A trzeba jeszcze buty zmienić. A nie. To nie tak. Takie też nie. Dobra. A jak już tu jesteśmy, to sobie zapiszmy grę. Tak. Wypocznij. Peki do nas napisał. Zadzwoń czasem do mnie, siostru, cieszyłaby się. No to ja wiem, przecież do mnie zadzwoniłeś, cholera, w tej sprawie. Peki.
Lubini! You wanna stop, man?
Spokojnie, nie bój się, nie. Becky McCready. Kto tak mi napisał cholernego SMS-a?
Got it. Here we are, man.
Becky.
End of the line.
Opowiedziałem o tobie moim braciom, powiem coś wielkiego. Załóż garnitur, krawat, jakieś gliniarskie buty i tu przyjedź. Zabij się drogi interes, ale masz do wyboru tylko sklep, który znajduje się w alko. No chyba was toś chuj zabolał. Kurwa, 9:03. No fucking way, man. You must joke. Nie. A, no kur... Niko, zanim wymyśli kasę, potrzebujesz jakiejś jaj, Batman, roboty dobrą mamy zawsze, na razie. LJ. Little Jacob. To przez ciebie, ty kutasino. No chyba nie! Chuja. Nie. Stój, man! No i chuj.
Say good night, Singao.
No!
Nobody fucks with me.
No i będzie zabawa na koniec jeszcze. Jeb mu w baniaka i trzy gwiazdki. No i przejebane. No. No kogo tutaj zaśnie się? O kurwa, nie. Nie, no chyba to są jakieś żarty, nie?
This is crap.
Lol? Nie widział mnie? Jestem niewidzialny, jak wypierdalam się przez szybę. Spoko. Good night, motherfuckers!
Hurt as badly as it looked.
Niby się tu kurwa... No jasne, te auta są... No chyba to są ich ktoś popierdoliło, no! Bosko jest gwiazdą, umiesz jednak ty pilotować takie rzeczy. Kiedyś... Dobra, na Jamajkę polecić. Ale pojebało, jeśli ktoś mi wyśle raz SMS-a, to się zdenerwuje. Nie, trzeba jakoś przed nimi uciec. Nie dopadniecie mnie żywcem! Hu, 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 hu. To było głupie, bo widzą mnie dalej. Nie! Przejebane. Nie, trzeba zrobić łódkę. Tak, trzeba zrobić łódkę. Tak, sobie trzeba zrobić łódkę. Zrobić takich gliniarzy i do wody. I po łódkę. Wskakuj, kurwa! Siadamy. Siadamy, powiedziałem. I zdupiamy.
Płyniemy w daleką podróż odnaleźć Titanica. Fuck you. Płynę do San Andreas, kurwy. Zostaw mnie! Ej, zaraz go ustrzelę, nie? Autentyko. A tak będzie gonił cały czas, nie? Nie wiem, czy tutaj limit jest w tej części. No chuj mnie będzie gonił, czekajcie, muszę go załatwić. Panie. Nauczyli pana, że się nie śledzi cudzej łódki. I say, spierdalaj. No. Leć se. No. Kurwa, płyń! No chyba was coś je, ebo. Panie! Zostawcie mnie! Kurwa, no tyle gwiazdek mi styknie, panie. Kurwa, teraz muszę wjechać za ten okrąg. Nie! God fuck no! O nie, kurwa. Jest! Dobra. W tym odcinku tyle. Myślę, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto 4, w którym to pójdziemy do Pakiego już tym razem o 6 rano, więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej, bye!